Poniedziałek, 3 listopada, Karolina Paras. Zaczynamy informacje piotrkowskie. Oto co na dziś przygotowali nasi reporterzy. Powiemy, ile pieniędzy udało się uzbierać podczas kwesty na Starym Cmentarzu. Pokażemy zaduszki artystyczne, powiemy też o sportowych wyróżnieniach. Myśliwi na uroczystych polowaniach, a jeźdźcy w pogoni za lisem. Tak świętuje się Hubertusa. Dzień imienin patrona myśliwych, świętego Huberta, przypada dziś.
Kto jest patronem myśliwych?
Myśliwych? O matko, to jest bardzo ciężkie pytanie.
Hubert.
Ojej, nie wiemy. A może ten. Jak to jest? Hubert?
Tak? Wiemy coś o tym patronie, o tej osobie?
Porządny facet. Po prostu zajmował się zwierzętami jak Franciszek Święty. W ogóle wszyscy, którzy się zajmują zwierzętami, są porządnymi ludźmi.
A co to jest takiego Hubertus?
Nie wiem.
No święto, prawda, myśliwych. Spotykają się, później jest bigosik, poczęstunek. O.
Gonią lisa biednego, próbują kitę chociażby złapać.
No coś odbywa. A może to jest pogoń za lisem, coś takiego?
Chętnie bym uczestniczył, tylko że już nie mam zdrowia.
Hubertus, inaczej Hubertowiny, to święto myśliwych, leśników i jeźdźców organizowane na zakończenie sezonu. Nazwa pochodzi od świętego Huberta, patrona myśliwych oraz jeźdźców, którego wspominamy właśnie 3 listopada. W Polsce tradycja Hubertusa sięga XVIII wieku. Z jego wprowadzeniem związane są dzieje dynastii władców saskich. Z kolei w czasach II Rzeczpospolitej pierwszym organizatorem polowań hubertowskich w Spale był prezydent Ignacy Mościcki. Odbyło się ono w 1930 roku 3 listopada. Dziś Dzień Świętego Huberta jest okazją do uroczystego polowania z zachowaniem historycznych wzorców i ceremoniałów.
21 308 zł i 88 groszy. Tyle udało się zebrać przez 3 dni na dorocznej kweście na rzecz ratowania zabytkowych nagrobków.
Wolontariusze i puszka. Tak od 27 lat przed bramami piotrkowskich nekropolii w Dniu Wszystkich Świętych do wspólnego dzieła odnawiania zabytkowych nagrobków na piotrkowskich Powązkach zachęcają wolontariusze, a wśród nich lokalni działacze, politycy oraz ludzie sportu i kultury.
Proszę Państwa, warto wspomóc, każda złotóweczka się liczy. Zapraszamy do kwesty bardzo serdecznie.
Piotrkowianie są hojni, wspomagają i wrzucają pieniążki do tej oto skrzyneczki na ratowanie piotrkowskich nagrobków.
Piotrkowska kwesta na rzecz ratowania nagrobków organizowana przez istniejące od 50 lat Towarzystwo Przyjaciół Piotrkowa Trybunalskiego jest najstarszą kwestą prowadzoną w województwie łódzkim.
Ja co roku wrzucam ten grosik, bo uważam, że to jest bardzo właściwa i pożyteczna akcja, odnawianie nagrobków.
Jest to bardzo szlachetna inicjatywa. Odbywa się ona co roku i wydaje mi się, że jest tu tyle pięknych nagrobków, które można jeszcze uratować, którym można pomóc, że sądzę, że jest to super pomysł i mam nadzieję, że ta inicjatywa będzie jeszcze trwała przez wiele lat następnych.
W zeszłym roku podczas zbiórki udało się zebrać 24 671 zł i za te pieniądze odrestaurowano 3 nagrobki zasłużonych piotrkowian. Dziś przywróconym blaskiem zachwyca pomnik księdza Kalińskiego czy rodziny Świątkowskich. Bez kwesty mogiły te odeszłyby w niepamięć.
Nie wydaliśmy wszystkich pieniążków, bo te trzy nagrobki kosztować nas będą około 18 tysięcy złotych. Wobec tego będziemy mogli na pewno jeszcze z ubiegłorocznej kwestii dołożyć troszkę do tych pieniążków, które w tym roku uda nam się pozyskać.
W tym roku kwota 21 308 zł i 88 groszy to nie ostatni kasowy bilans. Wpłat można jeszcze dokonywać na konto Towarzystwa Przyjaciół Piotrkowa Trybunalskiego.
Spotkał się z młodzieżą i dziennikarzami. Dziś w Piotrkowie gościł były premier Leszek Miller.
Podczas spotkania z dziennikarzami Leszek Miller nie tylko promował kandydatów lewicowych do Rady Miasta, Sejmiku i Rady Powiatu, ale apelował też o udział w wyborach samorządowych.
Czynimy wszystko, żeby zainteresować mieszkańców naszych miast datą 16 listopad. To właśnie wtedy pójdziemy do urn wyborczych wybierać nowe władze samorządowe. I mam nadzieję, że także w Piotrkowie będzie duża frekwencja.
Wizyta w Piotrkowie zakończyła się wykładem o samorządności, który Miller wygłosił przed studentami Uniwersytetu Jana Kochanowskiego.
Powracamy do minionego weekendu. Tym razem będzie artystycznie. W Wigilię Wszystkich Świętych w Piotrkowie temat przemijania oraz świętości ujęto w sposób artystyczny. Dwa wyjątkowe spotkania ze sztuką odbyły się w Galerii Ośrodka Działań Artystycznych i Galerii U Panien. Dwa wymowne puste krzesła spowite w niebieskim świetle. Na podłodze biały, wydawałoby się puszysty dywan, na którym rozrzucono kartki z imionami tych, którzy odeszli. To instalacja o przemijaniu i artystyczny, zaduszkowy hołd oddany zmarłym w tym roku ludziom kultury.
Jeżeli odchodzi człowiek, to się robi taka dziura. To nie jest prawda, że nie ma ludzi niezastąpionych. Ludzie są niezastąpieni. Jeżeli odchodzą, to się po prostu robi takie wolne, puste miejsce, którego nie sposób zapełnić. Ale w tym wypadku najważniejsza jest pamięć, żebyśmy o nich pamiętali, żebyśmy Czasem się pochylili, żebyśmy wspomnieli.
Temat przemijania, wspomnienie zmarłych, do tego nastrajała nie tylko instalacja, ale i wyjątkowy koncert, który odbył się w Ośrodku Działań Artystycznych. Muzyka zaprezentowana przez grupę Karola Szymanowskiego Grup Komeda Classic Jazz Quartet nastrajała do wspomnień. Natomiast na dziedzińcu kościoła Panien Dominikanek wspominano świętych. Po śladach świętych spotykamy Jezusa, plejada gwiazd. Tak brzmiało hasło tegorocznej Nocy Świętych. Bo gwiazdą, drogowskazem w życiu mają być dla nas ci, którzy swoim życiem sięgnęli świętości. Ale posiadanie takiego idola to nie jedyne przesłanie Nocy Świętych. To pokazanie, że świętość, choć niełatwa, to jest osiągalna dla każdego.
Chcieliśmy pokazać młodzieży tak naprawdę, jak ci święci, ci wszyscy, co w życiu swoim zrobili, żeby ci święci nie byli tak po prostu, tak, że na obrazku i tyle. Tyle, żeby byli wśród nas, żebyśmy my o nich wiedzieli, słuchali i czytali dużo, tak, żebyśmy wiedzieli, co oni czynili.
Pracy nad spektaklem było sporo i nie było to łatwe. Zadaniem części młodych ludzi było odegranie postaci świętych.
W chwili się zestresowałam i tutaj był ksiądz, który się z nami pomodlił i powiedział, że święci, jeśli nie będziemy sobą, tylko tymi świętymi, oni wejdą w nas. I naprawdę, jeszcze byli próby, myliłam się, weszłam na scenę, w ogóle się nie pomyliłam. No i świętym tak udawać, czy nim być, trudno.
Po spektaklu w kościele Matki Bożej Śnieżnej odbyła się modlitwa. Również w niedzielę Zaduszki obchodzono artystycznie. Piotrkowianie obejrzeli spektakl teatralny i wysłuchali poetyckiego koncertu. Poetycko obchodzono Zaduszki w kościele akademickim Panien Dominikanek przy ulicy Rycerskiej. Tam odbył się koncert słowno-muzyczny w wykonaniu Marcina Januszkiewicza. Młody artysta czytał teksty Brzechwy, Cygana, Gałczyńskiego, Słowackiego, Szymborskiej czy Twardowskiego.
Zgadujemy, czego od nas obłoki chcą. Smutniejące w dali swojej wysokiej.
Efekt? Wiele osób nie kryło wzruszenia.
Koncert był przepiękny i z taką dużą wrażliwością pan Marcin Januszkiewicz czytał te wiersze. Ja jestem zachwycona.
Bym powiedziała, że odpowiedni na odpowiednią chwilę. Bardzo pełen takiej refleksji, zadumy.
Sam autor podkreśla, że Zaduszki to czas szczególny, osobisty i ważny w życiu każdego z nas.
Myśląc, że mi też pomożesz.
Taki trudny dla wielu z nas pewnie czas. I bardzo się cieszę, że przyszło tyle Piotrkowian. To bardzo miłe.
Ludzie się jednoczą w takich chwilach i to jest piękne.
Po koncercie piotrkowianie w krużgankach kościoła mogli podziwiać wystawę fotografii Witolda Stawskiego zatytułowaną Gruzja.
Jest to 30 fotografii z różnych obszarów Gruzji, z różnych terenów, zarówno obrazki z ulicy, jak i z bezdroży gruzińskich.
Fotografię będzie można oglądać do końca listopada. Artystycznie obchodzono również zaduszki w Ośrodku Działań Artystycznych, a w tym roku przybrały one formę spektaklu teatralnego. Wszystko w wykonaniu grupy Otinkers Bar, która zaprezentowała sztukę Przesypywanie – Rekwiem dla Różewicza. Czas szczególny i okazja szczególna. Spektakl poświęcony wybitnemu poecie Tadeuszowi Różewiczowi, który zmarł w tym roku.
Oczywiście chcieliśmy jakoś uhonorować jego pamięć i mam nadzieję, że przynajmniej odrobinę mogliśmy pokazać tego, ile mu zawdzięczamy.
Między wierszami aktorskiej gry można było odnaleźć tematykę przemijalności życia, jego sensu oraz śmierci, co skłaniało do refleksji.
W tradycji słowiańskiej nie tylko. Taki dzień jak Zaduszki 2 listopada to jest czas szczególny, który nakłania do poświęcenia odpowiedniego czasu na myślenie o drugim życiu.
Spektakl odbył się w Ośrodku Działań Artystycznych przy ulicy Dąbrowskiego 5. Nagrody za kilkumiesięczne zmagania na boiskach w różnych dyscyplinach sportu odebrali uczniowie piotrkowskich szkół biorących udział w zawodach zorganizowanych przez Ośrodek Sportu i Rekreacji i Szkolny Związek Sportowy. Dla najlepszych drużyn reprezentujących piotrkowskie szkoły w zmaganiach organizowanych przez Szkolny Związek Sportowy były dyplomy oraz puchary. Oficjalne wręczenie nagród połączono z widowiskiem sportowym. Pokaz zaprezentowały cheerleaderki. Odbyło się także towarzyskie spotkanie piłkarek ręcznych z drużyną ze szkoły podstawowej nr 16. To było preludium do kolejnych miłych dla sportowców chwil. Ośrodek Sportu i Rekreacji podsumował rozgrywki Młodzieżowej Szkolnej Ligi.
W zdrowym ciele zdrowy duch i tutaj staramy się to zrealizować. Poza tym elementy profilaktyki i tutaj nie sposób przemilczeć o udziale w tym Miejskiej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Profilaktyka alkoholowa realizowana poprzez sport to w mojej, nie tylko w mojej ocenie, najlepszy sposób realizowania tych celów.
W czerwcu zawodnicy otrzymali puchary i czeki. Podczas piątkowego finału szkoły odebrały sprzęt sportowy, który wcześniej dla siebie wybrały. W najbliższy piątek niezwykła uroczystość na Starym Cmentarzu. O szczegółach Andrzej Dasik.
Zarząd Okręgowy Stowarzyszenia Emerytów i Rencistów Policyjnych w Piotrkowie Trybunalskim oraz Komendant Wojewódzki Policji w Łodzi zapraszają na uroczystość odsłonięcia pomnika nagrobnego dla inspektora Henryka Wardenckiego, zastępcy komendanta głównego Policji Państwowej w latach 1922-29 w dniu 7 listopada 2014 roku w Piotrkowie Trybunalskim. Godzina 11. Panel historyczny dotyczący działalności i znaczenia Policji Państwowej oraz sylwetki generała Henryka Wardenckiego. Muzeum na Zamku Królewskim. Godzina 12:15. Uroczystość odsłonięcia pomnika nagrobnego nadinspektora Henryka Wardenckiego na Starym Cmentarzu w Piotrkowie Trybunalskim.
W informacjach to już wszystko, tuż po programie Odrobina humoru, a potem jak najpoważniej magazyn Masz prawo wiedzieć. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.
Po raz 48 w tej kadencji 29 października spotkali się piotrkowscy radni i była to już ostatnia robocza sesja Rady Miasta, czyli przedstawicieli mieszkańców wybranych w wyborach samorządowych w listopadzie 2010 roku. 16 listopada wybierzemy nowych radnych. Który z kandydatów otrzyma od państwa mandat zaufania, to okaże się po wyborach.
Dziś po raz ostatni przypomnijmy radnych szóstej kadencji, którzy tworzyli lokalne prawo przez ostatnie 4 lata. W Piotrkowskiej Radzie Miasta, która liczy 23 radnych, są dwa kluby radnych. Największy, 11-osobowy popierający prezydenta miasta, to Klub Radnych Razem dla Piotrkowa i czteroosobowy Klub Radnych Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Reszta to radni niezrzeszeni w klubach. W skład klubu Razem dla Piotrkowa popierającego prezydenta miasta wchodzą Marian Błaszczyński, przewodniczący Rady Miasta, Rafał Paweł Czajka, Urszula Czubała, Adam Gaik, Marek Konieczko, Magdalena Kwiecińska, Piotr Masiarek, wiceprzewodniczący Rady Miasta, Mariusz Staszek, wiceprzewodniczący Rady Miasta, Monika Tera, Przemysław Winiarski, Jadwiga Wójcik. Klub Radnych Sojuszu Lewicy Demokratycznej tworzą Bronisław Brylski, Jan Dziemdziora, Szymon Miazek i Ewa Ziółkowska. Radni niezrzeszeni to Paweł Banaszek, Konrad Czyżyński, Sławomir Dajcz, Katarzyna Gletkier, Krzysztof Kozłowski, Ludomir Pęcina, Tomasz Sokalski i Paweł Szczęśniak. 48. sesja Rady Miasta w szóstej kadencji odbyła się 29 października. Radni zajęli się przede wszystkim sprawami budżetowymi i porządkującymi gospodarkę przestrzenną w mieście. Zmiany w budżecie to m.in. sprawa przesunięcia nieco ponad 13 milionów złotych z rezerwy budżetowej na przyszły rok. Pieniądze potrzebne będą na dokończenie ostatniego zadania w ramach modernizacji oczyszczalni ścieków, wyjaśnił wiceprezydent miasta.
W trakcie realizacji jest jeszcze renowacja kanału otwartego odprowadzającego ścieki z oczyszczalni ścieków, czyli to jest poza terenem miasta Piotrkowa. To jest kanał, który bierze swój początek w miejscowości Proszenie i poprzez rzekę Goleszankę, Moszczankę odprowadza te ścieki do Wolbórki. To jest tamten kanał jest w trakcie realizacji i zapłata za wykonanie nastąpi w przyszłym roku.
Miłym akcentem sesji było wręczenie przez przewodniczącego Rady medalu za zasługi dla miasta Piotrkowa Trybunalskiego.
Doceniając Pani trud, zaangażowanie i oddanie w pracy, przyznaję brązowy medal za zasługi dla miasta Piotrkowa Trybunalskiego.
Brązowy medal otrzymała Dorota Wijata, pracownik Miejskiego Ośrodka Kultury. Ostatnia pożegnalna sesja Rady Miasta w tej kadencji odbędzie się 7 listopada.
Witamy bardzo serdecznie. Naszym gościem jest przewodniczący Rady Miasta Marian Błaszczyński. Dzień dobry.
Witam Państwa bardzo serdecznie, witam Panią redaktor.
Spotykamy się jak zwykle ostatnio tuż po sesji, co oznacza, że będziemy króciutko komentowali to, co działo się dzisiaj na sali. A działo się, no powiem, mało spektakularnie, mało,
Nie było emocji za dużo, tak?
no właśnie, mało emocjonująco było.
Sesja była dość spokojna. W wielu punktach rzeczywiście mogłem dostrzec zgodność radnych. Być może to, że była to ostatnia sesja, nazwijmy to roboczą, sesja przed końcem kadencji, 48. sesja. I została tylko jedna uroczysta na zakończenie, praktycznie w przeddzień wyborów.
Czyli myśli pan, że przed wyborami było tak spokojnie? Raczej spodziewaliśmy się, jeśli chodzi o dziennikarzy.
Być może radni skoncentrowani byli <laughs> właśnie już na swojej pracy wyborczej, tak?
Spodziewaliśmy się, jeśli chodzi o dziennikarzy, że będą jakieś kontrowersyjne dyskusje dzisiaj, a tu spokój.
W miarę spokojnie było, tak? A być może dlatego, że była duża zgodność, bo były bardzo takie no, ważkie, aczkolwiek nie budzące kontrowersji projekty uchwał.
Ale pytania były. Pierwsze pytanie dotyczyło zmian w budżecie miasta.
<clears throat> Tak, no to zawsze, jak wiadomo, budzi trochę emocji. Tradycyjnie zrobiliśmy przesunięcia i to przy dużej zgodności radnych. Okazało się tak, że po pierwsze kończymy no, bardzo ważną inwestycję. 6 praktycznie dojdzie do odbioru największej inwestycji dziesięcioleci w Piotrkowie, mianowicie oczyszczalni ścieków. I w związku z tym potrzebne były pewne przesunięcia finansowe, które jednocześnie pozwalają na to, aby pewne środki finansowe z kolei wykorzystać w przyszłym roku na kanał tłoczny i na odkryty kanał, który pozwoli odprowadzać ścieki z Piotrkowa Trybunalskiego.
Bo całe zadanie pod tytułem <clears throat> Modernizacja oczyszczalni ścieków jeszcze się nie kończy.
Jeszcze się nie kończy, tak, ale oczyszczalnia jako ta główna inwestycja dobiega końca i dzisiaj dowiedzieliśmy się, a warto się podzielić z mieszkańcami taką informacją, że jakość otrzymywanych ścieków jest rewelacyjna po prostu. W tej chwili rewelacyjna, także trudno w całym okręgu znaleźć podobnie.
Tak czyste ścieki.
Tak, czyste ścieki, tak to można nazwać.
Były także uchwały dotyczące scalania gruntów.
Tak, to są bardzo ważne uchwały. Może również nie budzące wiele kontrowersji z tego względu, że takie scalanie gruntów pozwala przygotowywać tereny gminne pod inwestycje. I to oczywiście zaskutkuje w ten sposób, że albo będzie można na przykład na budownictwo mieszkaniowe, albo wykorzystać te grunty później na różnego rodzaju inwestycje takie dające miejsca pracy. Ja chcę zauważyć jedną rzecz, że to scalanie gruntów jest bardzo żmudnym i długotrwałym procesem.
Czasami tak, nawet kilka metrów nieraz, a natomiast są takie niejednokrotnie problemy prawne, które wynikają na przykład z tego, że jest zbyt wielu właścicieli.
To są czasami małe działeczki, które się łączą w większą całość.
I zanim się dotrze do każdego z tych właścicieli i wyrówna stan prawny, mijają czasami lata. A więc każda taka uchwała, która pozwala dodatkowo poszerzyć zakres gruntu gminnego, jest nie do przecenienia.
Mhm. Wśród uchwał, które dzisiaj zostały podjęte, była również ta dotycząca odbioru śmieci. Właściwie to taką uchwałę Piotrków Trybunalski ma, ale były jakieś zmiany.
Ma i bardzo dobrą, tak? Natomiast na skutek pewnych sygnałów od mieszkańców, a obecne władze bardzo się wsłuchują w głos mieszkańców, wynikało, że za rzadko odbierane są wielkogabarytowe odpady, tak.
Odpady.
Więc w związku z tym dokonaliśmy takiego zapisu, że nie rzadziej jak raz na dwa miesiące, nie rzadziej jak raz na 2 miesiące firma zobowiązana jest do odbioru takich odpadów, a więc jest możliwość częstszego, tak? Ale nie rzadziej jak raz na 2 miesiące. Myślę, że to w jakiś sposób rozwiąże ten problem, że nie będą one gdzieś tam wystawały przy śmietnikach czy na posesjach prywatnych i będzie na pewno dużo łatwiej i skuteczniej na przekazanie do odbioru tych odpadów.
Dziękuję bardzo. Dzisiaj naszym gościem był Marian Błaszczyński, przewodniczący Rady Miasta Piotrkowa Trybunalskiego.
Dziękuję pani redaktor. Dziękuję serdecznie państwu. Do zobaczenia.